Jak babcia Kasia w jeden dzień stała się miłą, bezbronną i sympatyczną staruszką? A mowa tutaj o Katarzynie Augustynek, bo tak powinna przedstawiać ją prasa. Jest to chamska i wulgarna aktywistka sympatyzująca z Platformą Obywatelską.
Mam nadzieję, że będziesz miała chorą ciążę i każą ci rodzić ją.
Pani Augustynek nie stroni od obrzydliwych haseł, prowokacji i demonstracji. A dlaczego stało się o niej tak głośno? No bo prezydent Andrzej Duda postanowił ułaskawić Roberta Bąkiewicza z wyroku sądu, który skazywał go za naruszenie nietykalności właśnie pani Augustynek. I politycy z wiadomej strony zaczęli pisać o babci Kasi, pani Augustynek, że jest to bezbronna starsza pani. Ale czy na pewno?
Jarek! Zajemy cię niedługo!
Podczas strajku kobiet Robert Bąkiewicz powołuje Straż Narodową, która ma bronić m.in. kościołów przed strajkującymi. No i wówczas stoją pod kościołem i babcia Kasia wchodzi po schodach do wejścia i prowokuje, jak to ma w zwyczaju. Na to organizacja Straż Narodowa w obecności policji bierze za bety Katarzynę Augustynek i ściąga ją z podejścia do kościoła. I oczywiście zaraz po tym, jak to pani Augustynek ma w zwyczaju, robi zadymę dookoła, że jak to została brutalnie potraktowana. Typowa prowokacja. I oczywiście ja nie popieram żadnej formy agresji, ale pisanie o tej kobiecie, jakoby miała to być bezbronna starsza pani, to jest naprawdę obrzydliwość tych polityków, którzy to robią, ale również mediów, które nie przekazują informacji rzetelnie.